W zapowiedzi usłyszeliśmy, że dzisiaj wykład będzie miała wyjątkowa osoba. I to jest prawda. A dlaczego? Bo każda osoba jest wyjątkowa. Na tym polega sens słowa osoba. Ktoś wyjątkowy. Ktoś wyjątkowy, na którego spogląda Bóg i na którego czeka Bóg. Nie czeka na tłum, na gromadę, na szereg maszerujący. Pan Bóg czeka na osobę. Pan Jezus poszedł rozmawiać z Samarytanką, bo była wyjątkowa. Poszedł rozmawiać z Nikodemem, bo był wyjątkowy. Pan Jezus poszedł, usłyszał, że szukają go niektórzy Grecy, którzy przybyli do Jerozolimy na święto. Byli wyjątkowi. To jest spojrzenie Pana Jezusa. Każdy jest wyjątkowy. I ten, kto mówi do mikrofonu, jest wyjątkowy. I ten, kto słucha, jest wyjątkowy. Wspomniałem Greków, którzy kiedyś szukali Pana Jezusa. Jest o tym w Ewangelii Świętego Jana, ale myślę, że dzisiaj bardziej pasuje do nas pewna scena z dziejów apostolskich. O tej scenie pomyślałem sobie, kiedy stanąłem tam z tyłu, przy dzbanku z wodą. I wtedy spojrzałem na ten plakat. Jeszcze, jeszcze prawdę mówiąc, takiego nie widziałem. To jest jakiś nowy. Takiego jeszcze nie widziałem i od razu przykuło moją uwagę do sformułowania obudź ciekawość. I przypomniałem sobie scenę z dziejów apostolskich, kiedy apostoł Paweł przybył do Aten. I w Atenach, tak czytamy w dziejach apostolskich, w Atenach ludzie byli ciekawscy, byli ciekawi nowych rzeczy, byli ciekawi nowych tematów. Nawet ich nazwał autor dziejów apostolskich, że było tam dużo epikurejczyków i stoików. Ale nie musimy szukać w historii filozofii ani w encyklopedii, co to znaczy, bo te nazwy są dość proste, chociaż brzmią tak dziwnie. Epikurejczycy to ci, którzy mniemali, że w życiu no, głównie chodzi o to, żeby nagromadzić maksymalną liczbę przyjemności. No, przyjemności takich, żeby nie było przykro, żeby gdzieś pojechać, coś doświadczyć, no, zarobić w miarę przyzwoicie, nie kłócić się z ludźmi. Było przyjemnie, po prostu przyjemnie. No a jak życie nie przynosi tylu przyjemności, ilu byśmy chcieli, no to, no to ktoś ma pecha. No trudno, przykro nam. To szukamy takich, którym jest przyjemnie. A stoicy To ci, którzy przede wszystkim cenili sobie życie spokojne. Tak spokojnie, za dużo nie działo, żeby jakoś tak przetrwać rok, drugi, trzeci, jedno dziesięciolecie, drugie, i tak w spokoju przejść przez życie, ani nie wadząc nikomu, ani też za bardzo się nie wychylając. Epikurejczycy i stoicy. Oni się gromadzili na rynku w Atenach. W Atenach był duży rynek, nazywał się Areopag i na tym rynku, jak czytamy w Dziejach Apostolskich, debatowali. To akurat byli ludzie zamożni, nie musieli rano chodzić do pracy, więc debatowali rzeczywiście cały dzień. I przyszedł święty Paweł. Oni nie wiedzieli, że to jest święty. Wiedzieli, że to jest jakiś... Właśnie. Wiedzieli, że jest nowym przybyszem. I oni byli ciekawi. I, ciekawi. I tak, tak jest napisane. Jesteśmy ciekawi, co ma do powiedzenia ten przybysz. Czy on jest Epikurejczykiem? I będzie mówić, <clears throat> że przyjemności to, to jest sens życia. Sens. Sens życia, żeby było przyjemnie. Czy on może będzie mówić jak stoicy? Żeby był spokój. Spokój. Zarobić. Kiedyś było takie powiedzenie o działaczach studenckich: zarobić do Szwecji, odpocząć do Grecji. Po pierwszym zawale działacze studenccy. I święty Paweł zaczął mówić. Zaczął mówić do ludzi, którzy obudzili w sobie ciekawość i się nie zawiedli. Ale on nie przyłączył się ani do jednych filozofów, ani do drugich, nie przyłączył się do tego, co tak sobie ceniono w tym społeczeństwie greckim, zamożnym, w Atenach w pierwszym wieku. Tylko zaczął mówić o Jezusie. O Jezusie. Tak strasznie dużo o Jezusie nie mógł powiedzieć, bo to była tylko jedna mowa. Powiedział, że ktoś taki jest, że ktoś taki umarł. No oni może się poczuli rozczarowani, no umarł, to już chyba go nie spotkamy. A Paweł mówi, nie, możemy go spotkać. Wprawdzie umarł, ale zmartwychwstał. Znowu ożył, znowu żyje. Obudzili w sobie ciekawość życia, wiary i sensu. Na końcu tego spotkania, jak czytamy, no jak to w życiu bywa, to, to zawsze tak jest. Niektórzy się wyśmiewali. No to w dzień Pięćdziesiątnicy też się wyśmiewali, prawdę mówiąc. Niektórzy, ale niektórzy się przyłączyli do Pawła i nawet wymienił imiona. Dionizy, i Damaris i jeszcze paru innych. Są imiona. To jest ważne. Ludzie nie byli liczeni na sztuki. Jaki procent mieszkańców Aten się przyłączył? No Pan Bóg tak strasznie procentami populacji się nie interesuje. Pan Bóg interesuje się Dionizem, interesuje się Damaris, interesuje się wyjątkowymi ludźmi. Bo dla Boga każdy jest wyjątkowy. Każdy ma imię. Wezwałem cię po imieniu. Pamiętamy takie zdanie z Pisma Świętego? Nie, wezwałem cię, bo za mało procent populacji chodzi do kościoła. Musimy podwyższyć ten procent. Może dojdziemy do szesnastu procent w niedzielę. Dlatego chodźcie. Nie, nie. Wezwałem cię po imieniu. Spojrzałem na ciebie. Um, przemówiłem ci do serca, bo obudziłeś swoją ciekawość. Można powiedzieć, że ci Grecy, o których jest mowa w dziejach apostolskich, byli na kursie alfa. O, to już były kursy alfa. To, to pytanie jest trochę dwuznaczne. Nie było takich, nie było spotkań pod tą nazwą, ale były kursy alfa, bez tej nazwy. Bo co to znaczy kurs alfa? Literka alfa to jest pierwsza literka greckiego alfabetu. Gdyby ktoś chciał się nauczyć czytać po grecku, no to musi od czegoś zacząć. Nie mogą powiedzieć, proszę bardzo, tu jest cała stronica po grecku, czytaj. Ale ja tych liter nie znam. Spokojnie, to poznamy. Od jakiej by zacząć? No od pierwszej, to chyba jasne. Zaczynamy od literki alfa. I dlatego kurs nazywa się alfa, bo jest to spotkanie z Jezusem, spotkanie z chrześcijaństwem, zaczynając od pierwszej literki. Tak strasznie dużo się tu nie uczyliśmy. Nie uczyliśmy się, w którym wieku król Franków, Merowingów przyjął chrzest. No, to nie uczyli, bo to nie jest literka alfa. Nie uczyliśmy się, co Sobór Trydencki postanowił w sprawie Eucharystii. No nie uczyli, bo to nie jest kurs alfa. To jest jakaś dalsza literka. Może delta albo gamma. Są takie literki. To kurs alfa. Trzeba od niego zacząć. Ale wiecie, że kiedy Pan Jezus się przedstawiał, to jest w Księdze Apokalipsy, to powiedział, ja jestem alfa. Owszem, powiedział też, ja jestem omega, to akurat ostatnia literka. To jestem i tą pierwszą, i tą ostatnią. Ja chcę, żeby ludzie zaczynali mnie poznawać, mówi Pan Jezus, jako literkę alfa, żeby mnie spotkali, czegoś się o mnie dowiedzieli, jak na rynku w Atenach. Potem oczywiście, żeby sobie wzrastali, poznając kolejne literki na jakichś innych spotkaniach, wyjazdach, lekturach, katechezach, które powinny trwać rok, drugi, trzeci i dziesiąty. Człowiek się formuje całe życie.
Ale żeby zacząć, musi zacząć od literki alfa. Kurs, to też jest ciekawe słowo. Co znaczy słowo kurs? Łacińskie słowo cursus. I co oznacza? Bieg. Ludzie biegną, się nazywało cursus. Biegną. Nie stoją w miejscu. Ruszyli się. Wstali. Ile razy w Ewangelii spotykamy? Wiele razy. To piękne wyrażenie, że wstał. Józef wstał. Bogaty młodzieniec wstał. Mateusz, Lewi Mateusz wstał. Trzeba wstać, trzeba obudzić ciekawość. Wstać i ruszyć w kurs. Zaczynając od początku, i to jest kurs alfa. Dlatego ci Grecy w Atenach dwa tysiące lat temu oni byli na kursie alfa, tylko bez tej nazwy. No i nie mieli takiego pięknego plakatu, jaki mamy tutaj. Ciekawe, że w dziejach apostolskich również po wydarzeniu w Atenach i w innych miejscach spotykamy takie wyrażenie przyłączyć się. Ten Dionizy z Areopagu w Atenach i ta Damaris i inni, oni nie tylko uwierzyli w Jezusa, oni, jak czytamy, przyłączyli się. Pamiętamy, to jest w dziejach apostolskich, od razu na początku. Tego dnia przyłączyło się do nich iluś tam. Potem przewracamy trzy kartki, a tego dnia to się przyłączyło tylu. Czasami dużo, czasami trzy tysiące naraz, czasami mało. Czasami Damaris, Dionizy i jeszcze parę innych osób. Ale się przyłączyło. Bo być chrześcijaninem to podejść do Jezusa, spojrzeć Mu w twarz, przyjąć Go do swojego serca, przyjąć do swojego życia jako Pana i Zbawiciela, przyjąć dar Ducha Świętego, zacząć słuchać Słowa Bożego i zauważyć, że w tym moim geście nie byłem sam, że byli też inni, że kiedy się zbliżyłem do Jezusa, patrzę w lewo, patrzę, są inni, są inni. Przyłączyło się do nich. Tylu tu, a tylu ludzi. Dionizy też się przyłączyli, Dionizy i Damaris. Zauważyli, że Pan Jezus lubi wspólnoty. Pamiętamy, jak powoływał apostołów? Powołał, kogo tam powołał? Andrzeja, Andrzeja. Kogo jeszcze? Piotra, kogo jeszcze? Jana, Natanaela nawet, jeden miał takie trudne imię. I całą resztę. Powołał i co z nich zrobił? Dał im materiały, idźcie do domu? Nie. Ustanowił ich dwunastu, co ma znaczyć, ustanowił ich dwunastoosobową ekipą. Dzisiaj czasami się mówi team, teamem, zespołem, ekipą ich ustanowił, aby mogli już razem Być świadkami i razem jako ekipa, jako team być jak uczniowie Jezusa i wzrastać. Oni dalej słuchali Jezusa, ale byli już razem. Chrześcijaństwo jest no, bardzo trudno do wyobrażenia, jeżeli nie mamy wspólnoty. I to mamy, ja to mówię o takiej wspólnocie, w której wiemy, kto do niej należy i przychodzimy razem się modlić i śpiewać. Przychodzimy razem um, słuchać słowa. Przychodzimy razem celebrować Eucharystię. Jesteśmy wspólnotą. Chrześcijaństwo bez tego jest niewyobrażalne. Do tego stopnia niewyobrażalne, że płomień, zapalony płomień, um, chyba wszyscy z nas kiedyś mieli takie doświadczenia na wakacjach rozpalania ogniska, prawda? Jak się rozpala ognisko, to zwykle nie przynosimy jednego patyka, bo przypuszczamy, że to efekt będzie mizerny. Układamy taką stertę z tych patyków, żeby potem podpalić, to płoną razem. Na tym polega ognisko. Bywało też tak, że no, po pewnym czasie już musieliśmy iść do domu i tak trochę się baliśmy, czy to ognisko tam na polu, a może i w lesie, czy pod lasem, czy nie wywoła pożaru, to co robiliśmy? A co najlepiej zrobić, żeby zgasić takie ognisko? Rozsunąć. Rozsunąć te patyki. One zgasną. Jak będą rozsunięte daleko jedno od drugiego, ten ogień natychmiast przygaśnie, natychmiast ogień się zdusi, jeżeli się rozsunie. Na tym polega rola wspólnoty. No i to, to jest oczywiste. Ja tego doświadczam nieustannie. Żeby być rozpalonym, trzeba się schodzić. W ten sposób Duch Święty działa jak w ognisku. A jeżeli się nie spotykamy i nie mamy wspólnoty, to, no to rozsunęliśmy płonące drwa i zostaje nam wspomnienie. Tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby zostało tylko wspomnienie. Ktoś tam potem za pięć lat, ale fajnie było. Kiedy? No, to już pięć lat temu. To już dużo czasu, ale było fajnie. Pięć lat temu, ho, ho. Miałem takie przeżycie. Nie chodzi o to, żeby mieć przeżycie pięć lat temu, tylko żeby wejść na drogę. To jest piękne biblijne słowo, droga. Stąd słowo kurs, kursus. Wejść na drogę, czytamy w dziejach apostolskich. Coś do tych dziejów apostolskich tak wracam, prawda? Raz, drugi, trzeci, czwarty. Ja już chyba piąty raz wróciłem do dziejów apostolskich. A dlaczego?
A dlaczego? Bo tak lubię te dzieje? Swoją drogą, ale jest ważniejszy powód. Trzy lata temu, to było jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, papież Franciszek powiedział, co następuje. Cytat. Pierwszym i najważniejszym podręcznikiem życia Kościoła na nasze czasy są dzieje apostolskie. Powiedział to trzy lata i dwa miesiące temu. Ja sobie to dobrze zapamiętałem. Od tego czasu nieustannie to stosuję i myślę, że dobrze na tym wychodzę. I wszystkim innym też radzę. I, i tu się też uczymy, jak się stosuje te dzieje apostolskie. To nie chodzi o to, żeby, nie wiem, książkę napisać o dziejach apostolskich. Nie. Żeby te sceny z dziejów apostolskich tak, tak w życiu je powtarzać, albo żeby one zaczęły się dziać w naszym życiu. Kiedyś byliśmy z Wiesiem na takim spotkaniu i tam jedna debata, druga i trzecia i nagle taką ukuliśmy takie, takie powiedzonko. Dzieje się dzieją. Dzieje się dzieją. Dzieje apostolskie nie tylko działy się dwa tysiące lat temu. Dzieje się dzieją dziś. Gdzie się dzieją? Tu się dzieją. Te sceny z dziejów. Dzieje się dzieją. I jakoś tak potem nam zapadła w pamięć ta piękna takie zdanie. Dzieje się dzieją. Dzieje się dzieją. Duch Święty przychodzi, kiedy apostołowie byli razem. Kiedy byli wszyscy razem na tym samym miejscu. Modlili się. Czasem mogło być ich dużo, a czasem mogło być ich mało, ale byli razem. Na przykład Piotr i Jan weszli do świątyni. Byli razem. Tworzyli ekipę, tworzyli team. Albo kiedy się modlili razem, zatrzęsła się ziemia, proszę bardzo, i Duch Święty wyposażył ich do dalszej służby, do dalszego świadectwa. To dlatego nawiązuję często do dziejów apostolskich i bardzo polecam. To jest praktyczny sposób, żeby poczuć się znowu obywatelem Słowa Bożego, obywatelem Pisma Świętego. Czyli nie siedzimy w kościele i słuchamy, no jakieś stare, jakieś stare historie tu czytają. O Atenach. Ho, ho, kiedy to było? Tylko nagle czujemy, to my jesteśmy w tych, Ateny się przyniosły do naszych czasów. To dzisiaj są ci Epikurejczycy, którzy nam radzą, bracie, najlepiej, żeby było przyjemnie. Ci stoicy, którzy bez kłopotów, nie narażaj się, po co ci to? To dzisiaj są ci, którzy budzą w sobie ciekawość. Mówią, o, taki apostoł się pojawił, powiedz nam, jakie nowiny przynosisz. I to dzisiaj ja mogę być Dionizem, a to może być Damaris. Możemy się przyłączyć do apostołów, możemy się przyłączyć do wspólnoty. Do wspólnoty.
I wspólnota z natury rzeczy jest wspólnotą hmm, mówiącą o Jezusie. Co to znaczy mówiącą o Jezusie? Czy to znaczy, że od dzisiaj będziemy się poruszać, wychodząc z domu rano, z bloku naszego przed bramę z takim mikrofonem? Będziemy takim mikrofonem chodzić bez przerwy, stawiać tam na chodniku, na trawniku i mówić. Niekoniecznie. Niekoniecznie. Myślę, że czasem tak. To się może zdarzyć. Ale będziemy należeć do zespołu, do teamu, który mówi. E, można mówić na, na bardzo różne sposoby. Znam taką rodzinę, niedawno się sprowadziła do Legnicy, ja ją tam poznałem. Znam taką rodzinę, która ma no, trochę więcej dzieci niż sąsiedzi. Taką, taka rodzina, jak to się mówi, wielodzietna. I no tak sąsiedzi się tak dziwili, dlaczego nie mają tyle dzieci? Mniejsze, większe. I te dzieci zaczęły stać się, zaczęły takim stawać się takim jakby bramą do kontaktów. Potem te dzieci bawiły się na trawniku przed blokiem, więc co ci inni sąsiedzi mówią tam do swojego dziecka, wiesz co, masz też wyjdziesz tam się z nimi pobawić. I co się okazało, ta rodzina to jest rodzina ludzi wierzących, modlących się. Rodzina ze wspólnoty. Oni należą do tej ekipy, do tego teamu. A ich mówienie o Jezusie zaczęło się bez słów. Zaczęło się od świadectwa, od przykładu. Zaczęło się od zaproszenia. A może twoje dziecko też by tam z naszymi się pobawiło? A może przyjdziesz na herbatkę albo serniczek? Zaczęło się od zaproszenia, od świadectwa. A to akurat są ludzie tacy mocno zakorzenieni w, no, we wspólnocie. Więc też mówią, jak jest okazja, to też mówią. Mówią o Jezusie. Nie każdy pewnie może być mówcą, ale każdy może być świadkiem. A ekipa nie składa się z takich samych ludzi. Wszyscy mają być mówcami. Wszyscy to mają być świadkami. Pan Jezus to wyraźnie obiecał, kiedy powiedział, um, kiedy przyjdzie dar z nieba, będziecie moimi świadkami. Chyba nie ma większej radości, niż być świadkiem Jezusa i zobaczyć, jak czasem, niekiedy, to jest jak w Atenach, te sceny naprawdę się przenoszą do naszych czasów. Jak czasem ludzie się śmieją, na Areopagu też się śmiali, ale nie wszyscy. Nie wszyscy. No niektórzy się przyłączyli, a tyle się przyłączyli, że my znamy ich imiona. Więc nie ma większej radości, niż zobaczyć, że ktoś przez świadectwo naszej ekipy, naszej wspólnoty poznał Jezusa, obudził w sobie ciekawość, odkrył sens życia, odkrył sens wiary.
Odkrył w ogóle sens. Sens, który nagle zaczyna mnie prowadzić w jakąś stronę. A na końcu tej strony stoi Jezus. I stoi nie tylko na końcu, bo stoi też przy mnie i mnie tam prowadzi. Wiara, życie i sens. Ciekawość czy smak życia. Bardzo mi się zawsze podobał w kursie Alpha ten znak zapytania. Taki trochę, no, malowniczy. On zawsze podpowiada, czyżby nic więcej już nie było? Czyżby ta suma przyjemności, którą jeszcze będę gromadzić, póki zdrowie dopisuje, prawda? Bądźmy zdrowi, bo to najważniejsze. Dlaczego? Bo jak będę chorował, to już tych przyjemności tak nie będę mógł łapać na wszystkie strony. To naprawdę wszystko? To po to się pojawiliśmy na świecie? Czy nie ma czegoś więcej? Malowniczy znak zapytania. Wszyscy mogą być świadkami. Pan Jezus mówi, kiedy, kiedy przyjdzie Duch Święty, będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, i w Judei, i w Samarii, i aż po krańce ziemi. Są dzieje apostolskie. Ale to nie tylko dwa tysiące lat temu Pan Jezus to mówi. Pan Jezus to mówi także dziś. No jak to to? Ale my nie mieszkamy w Jerozolimie. W pewnym sensie mieszkamy. Bo kiedy Pan Jezus mówi, będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, to znaczy będziecie moimi świadkami tu, gdzie jesteście. Bo mówił to w Jerozolimie. To tu, gdzie jesteście, gdzie mieszkacie, pewnie mógłby powiedzieć, będziecie moimi świadkami w Lubaniu. A, albo w Olszynie, albo w Bolesławcu, gdzie tam kto mieszka, w Nowogrodźcu, gdzie kto mieszka. Będziecie moimi świadkami w Jerozolimie. Ale potem dodał, ale będziecie też moimi świadkami w Judei. Judea to jest ta okolica naokoło. A można stać się ruchliwym świadkiem. Można być świadkiem, który wprawdzie mieszka w Nowogrodźcu, ale jest świadkiem w Lubaniu. O, albo mieszka w Lubaniu, a kto wie, czy nie będzie świadkiem w Zgorzelcu, w Jerozolimie i w Judei. Dalej Pan Jezus mówi, będziecie moimi świadkami w Samarii. Samaria to bardzo szczególna kraina, bo my ją znamy z Nowego Testamentu jako ta kraina, gdzie apostołowie spotkali same nieprzyjemności. Nic przyjemnego ich z Samarii nie spotkało. Kiedyś ich nawet całkiem po prostu wyrzucili. Wyrzucili ich. Mija trzy miesiące od zmartwychwstania Pana Jezusa i co się dzieje? I ci sami apostołowie jadą do tej samej Samarii, z której wcześniej ich wyrzucono. I co się dzieje? I czytamy, Samaria przyjęła Słowo Boże. Ta metoda, to jest taka, to jest taka chrześcijańska metoda, biblijna metoda, to się nazywa nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Więc apostołowie mieli złe doświadczenia z Samarią. Po prostu złe.
I mieli ochotę nawet odpowiedzieć na to zło złem. Nawet mówili Pana, Panu Jezusowi: Panie Jezu, Ty masz moce, masz takie dziwne moce, ześlij na nich ogień z nieba, żeby ich tak poraził. Tak powiedzieli. Pan Jezus nie skorzystał z tej porady. Pan Jezus poczekał parę miesięcy i na tych Samarytan zstąpił ogień z nieba, ale inny ogień. Ogień Ducha Świętego. I Samaria przyjęła Słowo Boże. Jeżeli są ludzie ze środowiska, którego nie lubimy, jeżeli są ludzie ze środowiska, którzy nas nie lubią, to może być ciekawy znak, który nam daje Pan Bóg, że możemy być powołani, żeby być u nich albo wobec nich świadkami. Świadkami Jezusa zmartwychwstałego. Samaria by nigdy nie przyjęła Słowa Bożego, gdyby nie udali się tam najpierw diakon Filip, a potem apostołowie, których oni wcześniej wyrzucili. Apostołowie mieli złe doświadczenie, ale wrócili ze słowem. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. No i wreszcie, i wreszcie będziecie moimi świadkami nad, aż po krańce ziemi, czyli po prostu wszędzie. Wszędzie. Świadectwo życia, tak jak podałem przykład tych moich znajomych, którzy się stali świadkami dlatego, że mieszkają w bloku na drugim piętrze. Wszyscy ich widzą. I ich, tą parę, i te dzieci. I od tego się zaczęło wiele dobrego. Może być świadectwo życia, może być świadectwo słowa. O, sąsiadko, taka smutna pani dzisiaj, a może, może się pomodlimy. Nie? Dobrze. Może za tydzień. Może. Można być świadectwo postawą, słowem, zaproszeniem. Może też być świadectwo przez udział taki, no trochę taki jak apostołowie robili, no czasami po prostu jechali gdzieś i coś organizowali. Taki kurs alfa sprzed dwóch tysięcy lat pod inną nazwą. I troszkę podobnie, właśnie dzieje apostolskie są podręcznikiem naprawdę na sto różnych sposobów. Jest ciekawe, że przynajmniej dwa razy czytamy w dziejach, że się śmiano z tych apostołów. W drugim rozdziale i potem w siedemnastym rozdziale. Się wyśmiewali ich. Ale nie wszyscy. Nie zrażamy się tym. No, ktoś się śmieje, ktoś skrytykuje, nie lubi nas. Może to nie jego czas.
Ale z całą pewnością każda z tych osób, z którymi mamy okazję się spotkać, i również każda z tych osób, które nas nie lubią, i my też może ich nie lubimy. Każda z tych osób jest kimś wyjątkowym. Jest kimś wyjątkowym w oczach Bożych. Tak jak wyjątkowy jest ten, kto mówi przez mikrofon, wyjątkowy ten, kto siedzi, wyjątkowy ten, kto słucha, bo Bóg mówi, wezwałem cię po imieniu. Tak jak Dionizego, czy tą niewiastę Damaris, tak jak Piotra, tak jak Jana czy Tomasza, tak jak Izajasza, Maryję. Wezwałem cię po imieniu. I to w tym właśnie celu Pan Jezus chce mieć tych, którzy będą mu w tym pomagać. To jest w Ewangelii według świętego Łukasza, gdzie czytamy, że tak, Pan Jezus chciał wszędzie pójść. Wszędzie. Do każdej wioski czy miasteczka. Ale miał ciekawą metodę. To jest w Ewangelii napisane, że zanim poszedł, to co zrobił? Posłał uczniów po dwóch. Do każdego miejsca, do którego sam później przyjść zamierzał. Więc patrzysz na jakąś osobę, która jest może taka, no nie wiem, no niewierząca, czy jakaś poszukująca, czy no taki dzisiejszy epikurejczyk i stoik. I wiemy, że Pan Jezus na pewno do niej przyjść zamierza, bo zamierza przyjść do każdego. I co Pan Jezus robi? Posyła do każdego miejsca, do którego przyjść zamierzał, posyłał swoich uczniów po dwóch. Są ekipę, wspólnotę ze słowem. Po to, żeby mogło się wielkie Boże pragnienie spełnić, by mógł spotkać wszystkich wyjątkowych ludzi na świecie, których stworzył w tym jednym celu. By mogli obudzić swoją ciekawość, by mogli odnaleźć życie, wiarę i sens w Jezusie Chrystusie. Dziękuję bardzo.